Co ty przyklina? O!
Matko, muszę ci zdjęcie zrobić.
Ej, słuchacie modelek?
Nie. Nie no to gówno. Sorry, sorry.
A tu stoi modelka.
Halo, halo? Kurde, jak włączyć? No bo nie wiem. Adrian mi zostawił małą kamerkę i nic nie widzę, muszę się nachylić. Medi? Co robisz? Okej. Zaraz przyjdzie to.
Jak ci idzie? Co? Co ty zrobiłaś?
Pingus, pingus.
<laughs> Co ty zrobiłaś?
Nie, nie. Tylko nie na włosy. O nie, nie.
Pozdro! Mario spółka z o, wariacie!
Tu masz komputer.
Jak tam gorylu? Ty, Mariusz!
Tu masz komputer, to jestem bezpieczna.
Zoba! Widzisz to, chłopie, co tu się dzieje?
Pode mną jest plecak.
Człowieku. Co?
Pode mną jest twój plecak, to jestem bezpieczna.
Mhm. Widziałeś to? Chłopie.
Pij sobie wodę. Wypij całą.
Na klatkę uciekła, ty. Zaraz powiedział, że ją tu leje. Zaraz sąsiedzi będą ten dzwonić, że ją tu bije. Kurwa, jaki dym. Dobra, nie chlapiemy się, ho.
Koniec?
Mhm.
Przybij rękę, że koniec.
Co?
Przybij rękę, że koniec. Połknij. No. No nie, tylko nie na włosy!
Czekam pod klatką z tym wiadrem, jak mówiłeś. Dobrze, dobrze, Mario. Mario, kurwa, wariacie. Ale jest kurwa zadyma na chacie. Ty widzisz, co się tu dzieje, człowieku? Chodź, patrz, Aga.
Kurwa, Adrian!
Ja wypiję.
Zapraszamy na basen!
Ej, nie miałem jak się ratować. Kurwa, nie mam butu. Ja ta leci z butu. Mówię, wjeżdżam w nią.
Nie. Adrian, stop. Adrian, nie.
Chodź.
Nie, Adrian, już nie. Nie, już nie mówię, Adrian.
Nie, Adrian.
Obiecuję, że nie schlapię, ho.
Przysięgnij na moje życie.
Mhm.
Przysięgnij na moje życie.
No nie, dawaj, sprzątamy i jedziemy. Ho.
Adrian! Proszę cię, już stop, serio, bo ja już jestem głodna.
No dobra, to ho. Tak bardzo chciałbym, byś bawiła się ze mną, jakby nie było jutra.
Tak lubię z tobą pić, bawić się do rana i nie myśleć o skutkach. Tak bardzo chciałbym być.
Powiedz mu, że ma robaka na koszuli. Powiedz mu, no powiedz mu.
Nie mam psychy.
Przepraszam, ma pan robaka na koszuli.
Przepraszam bardzo.
<laughs> Tak, dobrze.
Pan taką muszkę na...
Sorry.
Play, yeah.
A fly. Oh, just
Oh,
Yeah.
thanks so much.
big one.
So big.
Big one. Oh no.
Yeah. <laughs> Play, yeah.
<laughs> Can't have that.
Takiego.
Thanks so much.
Worm.
<laughs> You're welcome.
Worm.
Yeah, it worked.
Yeah. Skakuje.
Boże.
Ło. Ło.
Krokodyl tam płynie.
Czekajcie chwilkę. Aga, jesteś gotowa? Niech się tylko doda storka.
Nie, tylko ja się boję, że to śniadanie się trochę...
No tak może być ogólnie.
Poprosimy tak mniej porywczo jak ostatnio.
Nie, właśnie porywczo, porywczo.
Ale to na spokojnie, to...
Nie wiem, czy ja umiem spokojnie.
Nie wywalimy się.
Takie pół na pół, nie?
W tym roku się nie zdarzyło.
A tamty?
Ale pan dopiero zaczął sezon.
W tamtym też.
Może będziemy pierwsi. O!
Ale fajnie!
O! Trzymaj się lepiej. Trzymaj się, mówię ci, trzymaj się. O! Trzymaj się. Aaaa! O! Lecę. O! Kurde. O! Lecę. Uwaga i Aga, trzymaj teraz. Trzymaj się, pan się mówi, żeby trzymała. O! O! Ale mnie rzuciło. O! O!
Ale to było mocne!
O! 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 Lecimy na plecy. O! Uważaj. O! O kurde, ale ciężko utrzymać się. Co ty przyklina? O! Co ty tam szukasz? Lecę, lecę. O! Trzymaj się, trzymaj się, debilu, trzymaj się, bo polecisz.
O Jezu, lecę na pół. O! Ej, ale to jest moc, fajne, nie? Trzymaj się, trzymaj się, bo żeby się walnęła zaraz głową w to. O, lecę, lecę. O! Mocne. Nie no, kozak. To jest kozak.
No, szacun.
To jest kozak.
Ej, moja twarz nie żyje.
Ej, nie mam twojego telefonu.
Masz.
Mam swój. Twój też, proszę, glamour. Uważaj, żebyś nie wpuściła do wody. No i fajnie. Sobie polecieli. Dawaj, lecimy. Jest ten apostoł? To jest Milf Destroyer ogólnie. Wolniej. Co wy widzowie robicie takie minki? Oni jak zobaczą jakąś dupę, to tak robią.
Jakie? No kogo? Kogo?
Nie wiem, twoją. I chyba im się spodobała ta pani w białej sukience. Ale wy jesteście perwersy, widzowie. Patrz, jak oni się zachowują. Mi jest za nich wstyd czasami. <laughs> Przepraszam, gdzie panie kupiły te napoje?
W Starbucksie.
A, to daleko pewnie, nie?
Trzeba będzie zajść.
A, to tam gdzie byli.
A orientujecie się może, czy gdzieś tu gdzieś coś, gdzie się napiłem, bo tu kolejki takie są, że masakra.
Było gdzieś kiedyś Caffè Nero, ale tak daleko. Nie pamiętam, gdzieś tam pod koniec.
Dobra, to będziemy szukać. Zdrówka.
Jezus, ty jesteś normalny.
Przepraszam, wiecie może gdzie Starbucks znajdę?
Starbucks.
Kurde, mam taką ochotę na maczę. Lubicie maczę?
Nie.
Nie? Nie lubicie maczy? No dobra. Tam o?
Tak, samo.
A skąd wiecie?
Prosto.
A skąd wiecie?
Skąd?
Skąd?
Nie. Do pierwszy.
Dobra, dzięki. A daleko?
Nie.
Nie. Dobra. Skąd ich tyle? Chłopie, to patrz teraz, co się wydarzy. Chodź. Pa. Tu Polaka nie spotkasz. Mogę ci to założyć. Chcesz?
Aha.
O co? O stówę?
O Starbucksa.
Dobra. Pa, i teraz przekraczamy próg.
Nie rozmawiaj z dziewczynami, tylko...
Pa wariata, pa co robi?
Chcesz zagrać z nim z bijaka?
Nie.
Patrzcie, tu w pingla. Ło.
Faktycznie.
O, uważaj. O, ale dostał pysk. O Jezus, ale mam asystę. On dostał tak pysk dosłownie liścia. O, tu uważaj, bo oni tu będą chlapać.
Nie, nie, nie.
To chodź ze mną. Jak ktoś chlapnie, to walę od razu cepa. O, dziewczyny, jakie mokre. Ty patrz!
Na spacerek?
Dziewczynie wypierdzielił całą butlę wody na głowę. Pa! Ale biedna. Ty, tu dymy są, tu są dymy. Co?
Zareagować?
Nie, co mnie obchodzi? Ja się nie drapię po nie swojej dupie, Aga. Ta dziewczyna została cała ochlapana, biedna. Dawaj, ochlap te dziewczyny. Idź tam ochlap.
Nie. Nie.
Pokaż im, co potrafisz. <laughs> O kurwa. Rozpętały wojnę. Ale wyobraź sobie, ja podszedłem do tego chłopaka, mówię, dawaj tu ochlap, nie gdzie tam latasz, tu dawaj, siedzą dziewczyny. Ja patrzę, on podbiega jej na łeb. <laughs> Nie, ale fajnie, to akurat mi się podoba, że się bawią, bo ja na przykład lubię, ja lubiłem takie rzeczy. Ja cały rok czekałem na śmigus dyngus, wiesz o co chodzi?
Fajnie, no.
Się tak wyszaleć dla dzieciaków, to jest kozak.
A ja już dzisiaj... Tu jest wystawa pająków.
Kiedy?
Chodźmy na to, ja tu byłam z tatą. Tu mają normalnie czarną wdowę w tym.
To chodź. A co to jest czarna wdowa?
Tylko nie wiem, czy to jest taki pająk, który za ukąszeniem jednym cię zabija. Dziennie otwarty.
Ej, a jakby mnie ugryzł pająk, wyssała by siat i wypluła? Ty. Co?
Wiem, o czym pomyślałeś.
To o tym filmie?
No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ma dosłownie chwileczkę.
Nie ma sprawy.
O matko, muszę ci zdjęcie zrobić.
Jezu, on idzie wyżej. Jak powiem stop, to niech pan go zabiera.
No, on szuka samicy. Dobra. On szuka samicy po prostu.
Dobra, niech pan już go bierze.
To jest nowe terytorium.
Już za wysoko, teraz tu pani.
Ale... Jezu, jakie on ma fajne łapeczki.
Dzień dobry.
Jakie ma super.
O ja.
Delikatne to jest zwierzę, bardzo delikatne. I on nie ma w ogóle zielonego pojęcia o tym, po czym łazi.
Jezu, może pan zabrać?
Fajny, nie bój się.
Moja mama napisała, Aga, please wyjdźcie stamtąd.
<laughs>
Nie. Mamo, nie.
Fajny był ten pająk, nie? Taki w dotyku.
Tu jest.
Nie.
Nie.
Na skalę Polski nie.
Nie.
Na skalę może malutkiego miasteczka tak.
Tak.
A gdzie? A to nie wiem gdzie. Różne... O, skorpion.
Niebieski? Tu jest.
Gdzie?
Tu pod tym. Nie, widzowie chyba nie zobaczą.
To, ale malutki taki.
Patrz, jaki wielki.
Wow.
Ej, a patrz tego. Ale mocny.
Widzicie go, widzowie? Ole byk. Ej, a pająki oddychają? Oddychają, nie? Uważaj. Ej, słuchacie modelek?
Nie. Nie no to gówno. Sorry, sorry.
A tu stoi modelka. Co powiedziałaś jeszcze raz?
No. <laughs> Że nie słuchamy.
No powiedz, co powiedziałaś jeszcze raz. No chodź! No chodź!
Weź sobie tą hulajnogę, tylko wymienimy ją, bo jest...
Ale spaliły buraka, o Jezus.
Czemu? Czemu?
Ja mówię, słuchacie modelek? Nie, bo to gówno, a ja to powiedz jej to jeszcze raz. <laughs>
Jazda z nimi, dawaj!
Tu Aga, gdzie ty jedziesz?
Za dwie dychy k***a tam
<laughs>
Szmata, jeba, k***a ciopa.
Kto tak cię wkurzył?
Tak, k***a czarna, mordo.
Gdzie?
80 zł mi liczy k***a marki, k***a, jak ja za dwie dychy tam jest.
No? Taki wariat? Nie denerwuj się, szkoda nerwów. Sorry, Twitch Administration. To była losowa osoba na ulicy. Aguśka, dawaj. Aga! Na chwilę. Co tam pływa? Nie, nie, zobacz tylko co tam pływa.
Nie, nie, ale nie, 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 nie jestem.
Nie, zobacz tylko co tam pływa. Tak na zakończenie dnia. <laughs> Ale ty zaczęłaś. Ty zaczęłaś, Aga. Ty zaczęłaś. Ty zaczęłaś.
Ja pierdolę.
Ty zaczęłaś, ty mnie pierwsza chciałaś.
Ja miałam mieć paczkę wysłać.
Ale ty zaczęłaś.
Ja miałam paczkę wysłać.
Ale jakbym miał wskazać takiego top, top rapera pod względem muzycznym, to powiem wam, że to mi rozpierdoliło czaszkę, nie? Myślę, że pod względem takim, że potrafi zjednoczyć tak dużo osób. To jest rozpierdol, to jest rozpierdol. Wyobraźcie sobie, co musi czuć artysta w takiej sytuacji, w takim miejscu. Patrzcie to.
I duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem się porobiło, czeka to też nas, ziemia coraz.
To i tamta piosenka Hemp Gru, co wam puszczałem wcześniej, to są piosenki mojego dzieciństwa i ja takie miałem dzieciństwo, kurwa. Dokładnie takie. Na podwórku, kurwa, chodziliśmy gdzieś na tory, jakieś takie rzeczy pojebane. To jest niesamowite. Ja tak pamiętam dzieciństwo, przysięgam wam, nie?
Przestań, człowieku, odrzuć te myśli chore, podnieś głowę. Okoliczności są wyjątkowe, damy radę, bo nie damy się skłócić. Nie będziemy słuchać ludzi, którzy sami są głusi.
No tak właśnie tak jest. Tutaj nikt telefonu w rękach nie miał, się wychodziło na podwórko. Ja pamiętam te czasy tak, że chuj, nie? Tak mi brakuje tego. Serio, normalnie jakbym mógł się cofnąć, to bym, kurwa, nawet nie wiecie, ile bym dał, żeby się cofnąć i w wieku, nie wiem, 12 lat wyjść na podwórko tak, jak wychodziłem kiedyś z ziomalami, nie? Po prostu pójść na murek, ponapierdalać pigwami w ludzi. <laughs> Wiem, że to jest niemoralne, nie te, pewnie by, kurwa, nas dzisiaj zjechali za to, ale wtedy miałem wyjebane w to, kurwa, i w tych wszystkich ludzi, co mówili, że tak się nie robi. Po prostu to było, kurwa, dzieciństwo i dzieciństwo się broniło właśnie tym, że to jest dzieciństwo. Dicho, ulice są zimne, znam. Ale nie, ja to bardziej inne klimaty słuchałem, nie? Ja to na przykład no, nasze bloki, no kurwa, jasne, że tak. To był hymn, kurwa, chyba każdego osiedla, nie?
Specjalna dedykacja dla wszystkich szarych osiedli. Fanatycy flow, rozum to człeniu.
Mówcie oczy!
Coraz starszy, nasze bloki są zajebiste.
Coraz starszy. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. Szaro-bury, ale tutaj mama ojczyznę. Nasze bloki.
No, to było mega, mega na vibe'ie wszystko. To pamiętam, zajebiste było też, kurwa, klasyczek taki. Nie można zapomnieć o Kalim, myślę.
Chodź, to ci pokażę, jak to tutaj wygląda. Gdzie życie raz po raz co dzień wbija swoje żądła. Jak polegasz na modłach, to pewnie jesteś pusty, bo tutaj nie ma Boga, wino nie zmienia się woda. Zjebiesz raz, tu nie ma przebacz morda. Sprzedałeś tajemnicę, czeka cię z kurestwem torba.
Tak łatwo wejść, ale już gorzej się wydostać.
Czy znam Kalipełnia? No jasne, ja prawie wszystko znam z tych starych numerów, nie? Powiem wam, że kurde, no takie numery to mnie budowały, nie? Się kurwa, byłem wiecznie kurwa wsłuchany w rap. Więc jak mi mówią, że kurde ten, że ja się nie znam, to myślę, że kurde, nie jeden raper mógłby się ode mnie uczyć, kurwa. Nie mówię o nawijaniu, tylko o tej kulturze hip-hopu i rapu, nie? Bo ja kurwa od dzieciaka żyję w tym klimacie, nie?